Hello, my dear! Cześć moi kochani, słuchajcie, dzisiaj wrzuciłam Wam fotodump z majówki i tam też są zdjęcia ze spaceróweczką naszą, o której Wam ostatnio zresztą mówiłam, że przesadzamy malucha do spacerówki, dlatego że po pierwsze gondola już go parzyła, to już był ten moment, bo na początku super w ogóle, uwielbiał spacery w gondoli, w ogóle spał, ale w momencie, kiedy już staje się takim poważniejszym gościem i kiedy już chce ten świat widzieć, no to zaczęło parzyć. I zastanawialiśmy się, co tu robić. W nosidłach no tak niekoniecznie, bo wciąż jest tyłem do świata i wciąż nic nie widzi. W związku z tym dostaliśmy zielone światło na to, żeby prze-, przesadzić go do spacerówki. Oczywiście wszystko jest w kontakcie z fizjoterapeutką, która obejrzała nam Franka. W każdym, w każdym razie dostaliśmy zielone światło, że możemy, że Franeczek to jest duże dziecko, jak na to, że ma ponad trzy miesiące, to jest naprawdę duży. On ledwo się już w tej gondoli w ogóle mieścił. Plus dziecko w spacerówce, które nie siedzi jeszcze, oczywiście nie jest w takiej pozycji, więc tutaj niektórzy czepialscy, od razu Wam mówię, że jeśli przesadzamy dziecko do spacerówki, to nie oznacza, że będziemy go sadzać, mimo że on sam tego jeszcze nie robi. Absolutnie nie i to jest kategorycznie zabronione ze względu na kręgosłup i tak dalej, na jego bezpieczeństwo. Ale pozycja leżąca w spacerówce plus półleżąca, czyli dokładnie taka, jaką na przykład stosujecie, kładąc go w domu na kołysce, tak? Która też jest w takiej pozycji półleżącej, jest jak najbardziej okej. Dziecko jest wtedy w odpowiedniej pozycji, jest zabezpieczone, bo tam się zapina, także na pewno z tej spacerówki nie wypadnie. Także spokojnie, nie martwcie się, bo tam niektórzy tak się martwią, a niektórzy rzeczywiście się martwią, więc dziękuję Wam zawsze za wszystkie wiadomości, ale ci coś tak martwią, no to spokojna głowa, martwcie się o swoje dzieci. Każde dziecko jest inne, każde dziecko ma inne wskazania. Nasz Franek nie miał żadnych przeciwwskazań, żeby go przesadzić do tej spacerówki. Mało tego, bardzo mu się to tam podoba. Nawet na majówce pobiliśmy rekord, bo spał sobie w spacerówce, słuchajcie, trzy godziny spaceru naszego. Szliśmy sobie do Dziwnowa z powrotem, więc naprawdę było mu turbo wygodnie. Oczywiście w momencie, kiedy on zasypia, to z tej pozycji półleżącej e, zmieniamy na pozycję leżącą. Wtedy jest już w ogóle mega wygodnie. Także naprawdę zmiana na plus. My spacerówkę mamy z Espiro, dokładnie ta firma, z której mamy wózek. My w całym zestawie dostaliśmy już spacerówkę, więc super. Po pierwsze, jest bardzo bezpieczna, jest wygodna, jak się okazało. Franek nam Pokazał, że te trzy godziny snu, no jakby było mu niewygodnie, to by tyle nie przespał. Także super wygodna, też bardzo fajnie wygląda. Dla nas też fajnie, fajne jest to, że ma dużo miejsca na dole, gdzie możemy schować swoje rzeczy, potrzebne rzeczy w ogóle na spacer. Także my jesteśmy zadowoleni, top. Zresztą wejdźcie sobie do nich, zobaczcie, mają naprawdę piękne wózki. Fajne, bezpieczne, wygodne, ładne. Także ja bardzo polecam, serio.